I Polsat chciałby, żeby Marcin Najman zawalczył, czy tak jak Marcin Najman rozpoczął swoją karierę w MMA walką z Mariuszem Pudzianowskim na otwartej antenie Polsatu i tam mieli, zdaje się, pik.
KSW.
W KSW tam mieli pik, zdaje się, oglądalności było około 7 milionów. Tak samo zapytali mnie, czy nie skończyłby Marcina Najmana kariery w sposób krwawy na antenie otwartego Polsatu. No ja jestem na tak. No. Tym bardziej, że to nie Marcin Najman stoi za tą, bo mówię, Marcin Najman to jest osoba kompletnie niewiarygodna, to jest farmazoniarz, ale panowie, poważni biznesmeni się okazuje za nim stoją i czyli te pieniążki, te pieniądze, o których była mowa, ja podważałem wiarygodność tego przekazu. Cofam te słowa co do tych panów, którzy stoją za Marcinem Najmanem. Natomiast Marcin Najman to jest farmazoniarz, to jest oficjalny frajer, absolutnie postać niegodna jakiegokolwiek respektu ani szacunku, ale stoją faktycznie za tą inicjatywą, stoją bardzo poważni biznesmeni i dlatego postanowiliśmy sobie, że okej, no dogadujemy się.
Bardzo interesujące, że za, jak to powiedziałeś, taką osobą stoją poważni biznesmeni, ale nie drążmy tego tematu.
Nie, nie, dlaczego? Tutaj stoi właśnie warszawski dresik, który ma problem finansowy z Marcinem Najmanem, w sensie osoby fizycznej. Za Marcinem Najmanem i ścigają się o 2000, jakby teraz warszawski dresik tutaj ujawnił mi te okoliczności. Faktycznie Marcin Najman jest mu dłużny za niewykonane, nie jakby za wykonaną pracę 2000, uwaga, 2000 złotych, nie, no, i ścigają się jakieś obelgi na internecie, no słabe, żenujące. Także Marcin Najman, jako Marcin Najman jest osobą kompletnie pozbawioną wiarygodności, natomiast tak, przyznaję, stoją za nim bardzo poważni biznesmeni i dlatego ja jakby postanowiłem tej sytuacji dać szansę. To tylko dlatego.
Czyli ktoś wierzy jeszcze w Marcina Najmana.
Ale też postawiłem swoje warunki. No,
Zaraz przejdziemy do tych warunków, chcę o nich porozmawiać, ale powiedz mi, kontrakt z Marcinem Najmanem już jest podpisany, tak? Z walki z Marcinem Najmanem.
Nie z Marcinem, jest walka z Marcinem Najmanem, nie, ale nie gubmy tutaj dwóch, nie mieszajmy bytów. Walka z Marcinem Najmanem już jest ustalona, ale nie z Marcinem Najmanem podpisujemy kontrakt, tylko z osobami stojącymi za Marcinem Najmanem, z poważnymi biznesmenami, którzy za tą inicjatywą stoją. No ale do tego wszystkiego się jeszcze podłączył Polsat, jak słyszę, Paweł Jóźwiak dzisiaj ogłosił. No i kto wie, do czego nas to zaprowadzi.
Czyli się szykuje, no, temat już jest bardzo gorący.
Trzeci gracz na rynku się podłączył, czyli Polsat, a jakby z mojego punktu widzenia pokazanie się w otwartym Polsacie z tym wydarzeniem jest dużo bardziej ciekawe niż na pay-per-view.
Internet na pewno zapłonie, już płonie od tej informacji, ale powiedz mi czasowo mniej więcej, kiedy ta walka się odbędzie?
Październik.
Mhm, czyli dopiero po wakacjach jesienią, tak naprawdę nie dopiero, tuż, tuż.
Październik. Tak, ja zapytano mnie o dyspozycyjność. Ja powiem zgodnie z prawdą. No ja do Marcina Najmana to teraz odstawiam tą kawę, jakby tutaj wszedł, to wchodzę w Marcina Najmana i tam nawet nie zostaje, nawet nie ma co zbierać po Marcinie Najmanie.
Kamery też są.
No ale no, także nie, no to nie, ja mówię zgodnie ze stanem faktycznym.
Wszystko jest w gotowości.
Do Marcina Najmana nie potrzebuję ani chwili przygotowań, tylko praktycznie mogę wejść w niego z biegu. Natomiast właśnie ta druga strona ogłosiła, że potrzebuje tych kilku miesięcy. Ja im nie ma problemu, dajemy im te kilka miesięcy, tym bardziej, że teraz jeżeli się podłączył Polsat, to wiadomo, że to wszystko jest pewien kalendarz. Muszą się tutaj korporacje dopasować, bo tutaj jednak pewien ład korporacyjny obowiązuje, bo co innego jakby emocje i te między zawodnikami, a co innego biznesplan. No bo jeżeli tutaj wchodzi tak poważny gracz jak Polsat, no to rozumiem, że tutaj będzie ta gra interesów i to już oni się będą dogadywać. Ja jestem gotowy od zaraz, a walka tak, a walka z tego co słyszę nieprawdopodobnie, walka w październiku, tak.
Mhm, czyli internet zapłonie, zaczął już płonąć, telewizja również. Tak naprawdę zbiegną się zapewne te dwa światy, które ze sobą w tym momencie były bardzo odległe, a może być może właśnie ta walka spowoduje, że internet i telewizja zbiegną się. Może teraz porozmawiajmy o regułach lub też ich braku. W jakiej formule odbędzie się walka MMA?
No to już mówię, bo jakby pieniądz nie był dla mnie priorytetem w tej sprawie, tylko priorytetem dla mnie jest porozcinanie, zmasakrowanie Marcina Najmana, tak naprawdę ukaranie go, bo to jest szkodnik i życia tak zwanego sportowego, i życia społeczno-publicznego. To jest szkodnik, on miesza tym dzieciakom w głowach, on zdołał oszukać cały świat, a wszystkie gospodynie domowe pewnie w Polsce uważają go za wielkiego fightera, bo nigdy nie widać było na nim ran wojennych. No dlatego ja mówię, do czego nawiązuję. Dlatego ja powiedziałem w ten sposób, że mogę go zbić, ale na pewnych zasadach. Otóż tak, po pierwsze przyjął, czyli tak, po pierwsze warunek, walka na gołe pięści. Dlaczego też na gołe pięści? Dlaczego chcę go tak aż bardzo pokarać? Ponieważ ogłosił w ramach, bo to miał być żarcik z jego strony, to taki obrzydliwy żarcik, ogłosił, że nie ma większej zniewagi niż nazwanie w tym kraju kogoś Murański. Że to jest jakby symbol najwyższego zohydzenia, najwyższej obelgi nazwać kogoś Murański. Ja już powiedziałem, że mój świętej pamięci dziadek, z dziada pradziada góral z Żywiecczyzny, dziadek Wojciech, jakby żył, to by mu rozpijdę tą łepetynę ciupaską, a ja go po prostu będę masakrował, masakrował go będę tymi góralskimi piąchami. Więc tak, gołe pięści przyjął.
Dwa, skorzystaliśmy z prawa precedensu, gdyż w niektórych stanach amerykańskich dopuszczona jest taka formuła, że sędzia jest poza ringiem. Za zgodą obu zawodników, którzy traktują sędziego jako osobę zaufania publicznego, określamy, że sędzia
Nie ingeruję.
nie ingeruje, jest poza ringiem, poza klatką, ale wkracza tylko, i obaj zawodnicy to podpisują, wkracza tylko, uwaga, przy zagrożeniu życia. Nie zdrowia, życia. I to sędzia decyduje, czy zagrożone jest życie. I w tej formule właśnie będzie walka, czyli gołe pięści, sędzia poza klatką, longiem, czyli nie ma przerw. I last man standing, czyli walka do końca. Do końca, czyli nie ma remisu i nie ma rozstrzygnięcia poprzez werdykt sędziowski, tylko po prostu jeden z nas wyjedzie na noszach, a drugi wyjdzie o własnych siłach.
Czyli jednym słowem można powiedzieć, że to jest pierwsza walka w Polsce na śmierć i życie.
No, tak się może skończyć.
Mhm.
No tak. Hmm?
Zagrożenie życia jest tak naprawdę bliskie już utraty, jego utraty, tak?
No, ja nie mam z tym problemu.
No właśnie, czyli wracając do poprzednich troszeczkę twoich słów, Marcin Najman jakby zaszedł ci za skórę, podpadł, znieważył twoją rodzinę. I od tego zaczął się ten konflikt z Marcinem Najmanem?
Tak. Marcina Najmana tutaj jako użytecznego idiotę użył do konfliktu Arek Tańcula z Mateuszem, bo Arek ma taką podstępną naturę, że całą menażerię gromadzi. Wszyscy, którzy deklarują, że nienawidzą czy mnie bądź syna, to Arek ich tak właśnie gromadził, takie odpady, takie konfidentów, różnego typu takie kreatury obrzydliwości. I między innymi do tej menażerii dołączył Marcin Najman. I tak by jako taki użyteczny idiota Arka Tańculi podłączył się do tego całego chóru, który nas lżył, poniżał. No i co? No i za to go spotka kara.